Tu się gdzieś lineczka urwała. Czy wymiana linki w C5 jest trudna? I tak, i nie. Tutaj sobie ściągamy z cięgiełka, tu wyciągamy stąd. Tutaj wystarczy złapać sobie kombinerkami. O, nawet kombinerek nie trzeba. I trzeba to po prostu wyszarpać. No i nie idzie. Kawałek trzeba było obciąć. Tu widać, ktoś wstawił już miedzianą rurkę. Fajnie. Nowa lineczka. Oczywiście coś musi być nie tak, ale chyba się rurka wygięła. No, wyprostowałem, jest ok. Wkładamy nową rurkę, znaczy nową linkę. Jak się uda. Tu się naprostuje, tu się dopasuje. Cyk. Ciężko założyć, to znaczy, żeby się dobrze trzymać. W środku wystarczy tą linkę na swoje miejsce założyć, ona fajnie tędy wyjdzie i wszystko niby działa.
Tutaj mam prowadnicę, którą miałem z drugiej strony, sobie wyjąłem, ją naprostowałem. I co w sytuacji niepowodzenia, gdy nie da rady wyjąć linki, albo jak się uda wyjąć, a nie można włożyć nowej. Choćby nie wiadomo, jakbyś się starał i tak tego nie zamontujesz, tam w środku się zbiera po prostu, chyba nie będzie widać, ale tam po prostu zbiera się w środku rdza, robi się ciasny przelot i no nie da rady ani wyszarpać, ani włożyć nowej. I co wtedy robimy? Jak tylko nie można wyjąć, to od razu weź zwyczajnie wypierdol. Rurka miedziana, miękka, o tej samej średnicy. Linka przejdzie bez problemu. Odmierz sobie tą samą długość. Uformuj. Żeby wymienić, no to tak naprawdę tylko trzeba osłonę termiczną od wydechu zdjąć albo wygiąć. Wymieniasz tą rurkę. Tutaj mam kawałek starej rurki, co mi zostało po wymianie właśnie jednej prowadnicy. Koszt jakiś, nie wiem, 50-80 zł. Można kupić też nowe prowadnice, ale nowe prowadnice oryginalne i tak zardzewieją. Miedź w środku tak nie zardzewieje szybko. Można to nasmarować, wkładasz nową linkę, montujesz wszystko jak należy i nie męcz się z wyszarpywaniem starej linki, jak prowadnica już jest w środku zardzewiała. A do wyregulowania wystarczy bodajże nasadka 13. Ściągnąć popielniczkę i można, popielniczkę oczywiście tylną, i można sobie naciągnąć ręczny.